No nic, żeby nie było, jak zwykle w biegu.
<laughs> Wskoczyłaś.
Skoczyłam. Grzesiu był przed czasem, a ja okazało się, nie zawsze przed czasem, a ja się okazuje, że jak zwykle jestem na czas.
Zawsze jestem przed czasem.
Ani przed, ani po, chociaż nie, ty na mnie czekałeś wiele razy. Ale wiecie, jak to jest. Inaczej.
Rzadko na kogoś czekam. <laughs>
Tak, kiedyś mi to powiedział, tak siedząc, słuchajcie, z pół godziny chyba, bo nawet ponad, dzwoni do mnie, pod notariuszem siedziałeś wtedy, nie?
Tak.
A ja nie wiem, co to było, wiecie, jak ja nie jestem ustawiona tak na konkretną godzinę, tylko wiem, że ktoś na mnie może poczekać, no to ja oczywiście tu odbieram telefon, tu coś robię. No i jestem dzisiaj tu, na czas, a dzisiaj zajmujemy się...
W Turcji musicie się nauczyć, w Turcji się musicie nauczyć, że 9:00 to jest 9:15 albo 20.
Czas płynie inaczej. No słuchaj, to po prostu czas płynie inaczej. Naprawdę. I proszę tego nie zmieniać, słuchajcie, bo jeżeli będziemy chcieli zrobić taki miks, że ta Turcja będzie taka fajna, ciepła, tańsza i w ogóle, i w ogóle, ale będzie miała nasz czas, nasze podejście do czasu, to zniszczycie Turcję.
To prawda.
Nie da się. Nie wolno robić takiej hybrydy, bo ona docelowo kiedyś wybuchnie po prostu i nie da rady. Trzeba zachować pewne rzeczy, które tutaj są naturalne dla Turcji, czyli przede wszystkim nie zdenerwować się, nie robić niepotrzebnie stresu z tego, co tego stresu nie wymaga. Take it easy, yavaş yavaş, powolutku.
I problem jak?
I problem yok, a dzisiaj obiecany filmik.
Założenie działalności gospodarczej w Turcji.
To jest taki dokument, który wygląda ładnie jak dyplom i dostajecie go z Izby Handlowej, a potwierdza on, że założyliśmy działalność gospodarczą, tutaj w tym przypadku spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością. I została założona, nie, tutaj nie będzie, tutaj będzie napisane, kiedy ona została założona. 13 marca 2023, czyli mamy świeże informacje. Dobrze, ja mam swoją ściągę i teraz tak, bo tak fajnie sobie już porozmawialiśmy o tym z Grzesiem, że podoba nam się Turcja, robimy sobie kartę pobytową, żeby móc tutaj być, potem przywozimy swoje rzeczy.
Tak.
No ale jeżeli nie jesteśmy szczęściarzami, <clears throat> teşekkür ediyoruz. Poczekajcie, no bo właśnie, ja zawsze mówiłam, że <laughs> pamiętacie mojego męża, nie sekundę, zawsze mówiłam, że to musi być tak wszystko ad hoc, w sensie niezaplanowane, to jest. Tak, słucham. Noter tercüme, tłumaczenie ustne pełnomocnictwa, Smart Kleopatra, tak jest, Burda 750. Bez szukru by się nie dało, słuchajcie, to jest podstawa firmy, dziękujemy.
Więc tak, przyjechaliśmy, przywieźliśmy swoje rzeczy i teraz tak, jeżeli nie mamy bogatego wujka w Ameryce,
Tak, a nie mamy.
to musimy <laughs> zarabiać jakieś pieniądze, z czegoś się utrzymywać. Czyli jest dwie wersje. Albo działasz gdzieś tam na etacie u kogoś i ten ktoś występuje ci z wnioskiem o pozwolenie na pobyt, co nie jest tutaj takie łatwe, albo zakładasz firmę.
Tak.
No i od czego zacząłeś przy zakładaniu firmy?
No. Ojej. Od pytania, co będę robił, czym się chcę zająć.
Mhm.
Jak już było wymyślone, że to będzie butik, no to trzeba znaleźć lokal.
Dokładnie.
I z lokalem jest tak, że jak już go znajdziesz, no to musisz się dowiedzieć, ile on kosztuje. Tu musimy pamiętać, że płacimy czynsz za rok z góry. Nie ma płacenia co miesiąc. Płacimy za rok z góry. Jak już znajdziesz i wiesz, ile kosztujesz, to musi jeszcze wynegocjować cenę.
A ty jesteś w tym dobry.
<laughs> Czyli musisz targować się jak na bazarze. <laughs>
Ja, słuchajcie, muszę się przyznać, że mam wrażenie, że Grzesiu jest lepszy w targowaniu się niż ja. Bo to, co mi ostatnio opowiadałeś,
Tak, targować się, tak. Mhm.
to było z 14 na 7.
Tak.
<laughs> Słuchajcie, z 14 na 7 to jej.
Z 7 na 3 też.
W sensie już potem nie, że całkiem, tylko jako płatność, tak? No bo nie przesadzaj, to już było, że 7, ale okej, w dwóch ratach płatne.
Tak, tak, tak. Mhm. Tak.
Ale drugi etap negocjacji, czyli nie tylko, że dużo mniej, ale że nie w jednej płatności, tylko w dwóch ratach. To jest mega. No ale dobrze. Czyli tak, znalazłeś sobie lokal, wiadomo, na początku miałeś pomysł, wiedziałeś, co chcesz robić, znalazłeś sobie ten lokal, podpisaliśmy umowę, w sensie ty podpisałeś, poszedłeś do notariusza, w notariacie podpisaliście z właścicielem lokalu umowę wynajmu.
Mhm. Tak. Tak. Tak.
No dobrze. I teraz co było dalej?
No i teraz trzeba szukać księgowego, który to wszystko ogarnie i pomoże założyć działalność gospodarczą, bo samemu, nie znając języka tureckiego, nie jesteś w stanie założyć tej działalności. Poza tym, nawet gdybyś znał, jesteś obcokrajowcem, czyli tak potrzebujesz mieć tłumacza w urzędzie.
I tak musisz, nawet to po pierwsze, poza tym tutaj jest obowiązek posiadania księgowego. Nawet ja, znając język turecki, jeżeli prowadzisz jakąś działalność, ty musisz mieć swojego księgowego.
Mhm. I nie księgowy jak w Polsce, księgowy krzak, który sobie rozliczy, <laughs> tylko księgowy z prawdziwego zdarzenia.
Księgowy, księgowy.
Tak.
Okej, znalazłeś księgowego. Rozumiem, że to było tak po znajomości, tak, tu kogoś znałeś, tam ci ktoś polecił.
Tak, tak.
Sprawdziłeś oczywiście w kilku miejscach, bo ja też dawałam jakieś tam namiary, tak, i jakie będą koszty, koszty miesięczne, koszty założenia firmy.
Tak. Tak. No dla mnie też było podstawowym pytaniem, wiesz, no bo albo pracuję u kogoś, mam pozwolenie na pracę, albo zakładam działalność, no ale też chcę w niej pracować, bo pamiętajcie o tym, że założenie działalności nie ma kompletnie nic wspólnego z tym, że możesz pracować we własnej firmie. Ty możesz być właścicielem firmy, tak, ale nie możesz pracować.
Możesz przychodzić i pić herbatę.
Natomiast Ja chcę pracować, więc muszę, jak to jest w zwyczaju na każdego obcokrajowca, mieć zatrudnionych 5 Turków.
Dokładnie. I to jest dla większości ludzi właśnie bariera, bo wiadomo, że co to znaczy zatrudnić 5 Turków, to znaczy opłacać im składki zusowskie przez dany okres.
Tak.
Jeżeli chodzi o szczegóły, jak to się robi, co to się robi, albo co się robi, żeby było dobrze i tak dalej,
<laughs> To już Ci wyjaśni Twój księgowy.
to już Ci wyjaśni Twój księgowy, <laughs> dokładnie.
<laughs>
Jest to do zrobienia, powiedzmy tak.
Tak, w moim przypadku jest tak, że jeden z tych 5 Turków będzie na pewno pracował na stałym etacie, w sensie normalnie będzie przychodził do pracy od do.
Idziemy.
A co z całą pozostałą czwórką, to księgowy Wam powie.
Księgowy Wam powie, dokładnie. Okej. Wybór lokalu pod Twoją działalność. O co chodzi? O czym trzeba pamiętać?
Tak, generalnie jest tak, słuchajcie, że to nie ma tak jak w Polsce, że możesz sobie otworzyć, znaleźć lokal i chcę w nim prowadzić butik odzieżowy i już jest okej. Nie. Tutaj każda branża ma wymogi co do wielkości lokalu. Jeżeli chodzi minimum metrażowe, jeżeli my mamy butik z biżuterią, to możemy sobie mieć 18-20 metrów, nie ma żadnego problemu.
Minimum metrażowe jest.
Natomiast gdybym chciał w tym butiku dołożyć sobie torebki i tekstylia, jakąkolwiek odzież, to już muszę mieć 60 parę metrów jako wymagany wielkość lokalu.
Dokładnie, czyli nie rzucajcie się na pierwszy lepszy lokal, tylko najpierw sprawdźcie u tego księgowego, jakie...
Czy on spełnia wymogi waszej działalności, którą chcecie prowadzić?
Dokładnie. Dobrze. Powiedz mi w ogóle, jak Ci się udało kontaktować z tym księgowym? W sensie, bo ja nie tłumaczyłam.
Mój księgowy nie mówi po angielsku. Nie mówi po polsku, mówi tylko po turecku.
Ty nie umiesz po turecku?
Mamy Google i tak sobie dajemy radę. On pisze do mnie na WhatsAppie po polsku, ja do niego piszę po turecku.
No brawo, i sobie dajecie radę.
Dajemy sobie radę, natomiast w urzędzie był potrzebny tłumacz, wzięliśmy tłumacza angielskiego.
Dobrze. Nie musi być w tym momencie polskie. Czy wiecie, jak to jest? To jest tak, że jeżeli ktoś dobrze się czuje w języku angielskim czy rosyjskim,
Ja się nie czuję świetnie, ale stwierdziłem, że dam radę.
no to i to wtedy jesteś w stanie tam własnoręcznie się podpisać, że to i to robię i wiem, co robię, to wtedy to przejdzie.
Tak. Jest to bardzo fajna funkcja, bo ten tłumacz czyta wszystkie te dokumenty.
Jeżeli...
Wszystkie te dokumenty, sprawdza wszystkie dane, czy zgadzają się z moim paszportem, tłumaczenie paszportu, tam bla, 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 bla. Wszystkie dokumenty, które podpisuję w urzędzie, czy cokolwiek dostaję, to on każdą rzecz wyjaśniał, żeby ja był, czy tak na pewno jest.
Więc właśnie, zacznijmy w ogóle jeszcze, albo inaczej, wróćmy do dokumentów.
Mhm.
Nie wiem, czy tutaj mikrofon nie będzie zbierał tych szumów, ale cóż, jest jak jest. Żeby dostać numer podatkowy, czyli taki dokument, który tu, zgodnie z prawem, musi być wywieszony w widocznym miejscu, w miejscu, w którym prowadzicie działalność.
Tak.
Żeby to dostać, najpierw oczywiście trzeba spisać umowę spółki.
Ja tu patrzę, czy ty masz tutaj tą umowę, masz jeszcze jakieś dokumenty, bo umowę tutaj...
Wiesz co, nie dał mi tylko to, co on potrzebuje, ja wywiesić u siebie, wiesz, i mieć...
Okej, czyli umowa została u niego w takim razie, bo zaczynamy od umowy.
Tak, tak.
Tam określamy, co będziemy robili.
Tak.
Kto będzie dyrektorem, panie dyrektorze.
Mhm. Tak.
Potem dostajemy potwierdzenie rejestracji w Izbie Handlowej, w którym mamy pełną nazwę. Czy ja mogę zdradzić nazwę, czy nie?
Nie, no nie zdradzamy jeszcze, nie, nie, nie.
Nie zdradzamy nazwy, dobrze.
Nie.
Czyli dostajemy informację tutaj, nazwa firmy, adres, numer MERSIS, czyli odpowiednik naszego REGON-u, datę założenia, potem na jaką wartość mamy wycenioną na dzień dzisiejszy tą firmę, oczywiście wartość startowa, numer rejestracyjny i potem co mamy? Aha, imię, nazwisko osoby odpowiedzialnej i oczywiście kod odpowiadający za działalność, kod międzynarodowy. Potem dostajemy, aha, jeszcze wcześniej pamiętacie, żeby przetłumaczyć paszport, bo żeby w notariacie spisać tą umowę spółki, będzie nam potrzebny.
Ja zgubiłem swój oryginał tłumaczenia, więc musiałem zrobić to jeszcze raz.
Czyli czasami płacicie dwa razy, tak, dokładnie. Mamy coś takiego jak Faaliyet Belgesi, czyli dokument potwierdzający raz jeszcze, jaki jest zakres działalności firmy. No da sicil kaydı, tak, to już czytaliśmy. I bardzo ważna rzecz, imza sirküleri, czyli dokument, który pokazuje dokładnie, kto się może podpisać na wszystkich dokumentach firmy.
Tak.
Trzykrotnie na tym się dokumencie podpisujemy, żeby wzór podpisu był potwierdzony notarialnie i z tym wzorem podpisu możemy robić dalej wszystko, czyli na przykład otworzyć konto bankowe.
Tak. I tu jest stop.
Ząg.
<laughs> Tu jest stop. Założyłeś sobie firmę, masz wszystkie dokumenty i chcesz założyć konto firmowe. Idziesz do banku, a w banku, w moim przypadku w 5 bankach, <laughs> tak było. No niestety musisz mieć kartę pobytu. Nie to, że ja już mam generalnie decyzję pozytywną i czekam na tą kartę, w sensie na plastik, który mi przyjdzie. Musisz fizycznie ten plastik mieć i iść na pocztę i uzyskać co?
E-Devlet, szyfrę, hasło do e-obywatela, odpowiednika naszego e-obywatela.
Założyć sobie aplikację,
Czyli słuchajcie, to jest tak, jeszcze kiedyś, żeby założyć, żeby przejść przez te wszystkie procedury, była wymagana karta pobytowa od razu. Teraz nie ma już tego wymogu, możesz zacząć już te wszystkie procedury i w międzyczasie czekać sobie na kartę pobytową, bo wiadomo, że no to czas, tak?
procedury.
Jeżeli zależy Ci na tym, żeby już coś działać, wystawiać jakieś faktury i tak dalej, no to jak Grzesiu...
Tym bardziej, że te formalności zajęły mi od godziny 9 rano Do 13.
Mhm.
Wszystkie te formalności były załatwione.
Wiadomo, czyli było tam powiedzmy jedno spotkanie wcześniej, żeby ustalić pewne rzeczy.
Tak, wcześniej był tak, pierwszy był notariusz, no bo paszport potrzebny, tak, potem był urząd, ale ja nie wiem, jak ten urząd się nazywa.
Mhm. Izba Handlowa, Ticaret Odası.
Izba Handlowa? To przy pierwszym notariacie.
Przy pierwszym nie, pierwszy notariusz jest przy...
Nie, nie przy pierwszym, poczekaj, to jest tutaj na głównej, to jest drugi?
Tak, to jest Izba Handlowa.
Tak, Izba Handlowa, tak.
To jest to coś, co ma takie ładne, o, takie logo i tutaj macie do wyboru albo w tej Izbie Handlowej, albo w tak zwanym Esnaf Odası.
Tak. Tak.
To są dwa, tak, są do wyboru.
Tak, to nie wiedziałem.
Dwa, ja też się dowiedziałam już grubo, grubo po tym, zanim założyłam.
Okej. Mhm.
Tu składki roczne są trochę wyższe, tam są trochę niższe. Wiem, że tam można jakieś kredyty sobie pobierać na super warunkach.
Aha.
A akurat ja nigdy kredytów nie brałam, więc jakby nie drążyłam tematu, ale wiem, że są dwie izby do wyboru.
Mhm.
Okej, czyli teraz już wiemy, że karta pobytowa to jest jednak mus, nie na etapie tym początkowym, kiedy sobie załatwiacie, ale przy otwarciu konta bankowego.
Tak.
Już musi być.
Też pytanie oczywiście rozwijemy je i pewnie napiszemy w komentarzu, bo nie wiemy na dzień dzisiejszy, tak, że no dobrze, złożyłem o kartę pobytową, nie mam jeszcze decyzji, czy dostanę, czy nie, a w międzyczasie założyłem działalność gospodarczą. I co w tym momencie, jeżeli już ją mam, a dostaję odmowę?
Tak, słuchajcie, to jest w ogóle myśl, która dzisiaj rano, gdzieś koło godziny 7 przyszła mi do głowy, słuchajcie, leżę i tak...
<laughs> Czyli dla Ani jeszcze wcześniej.
Tak, to było dla mnie jakoś tak ostatnio, tak, nie wiem, chyba przez to, że wróciłam na basen i wiesz co, codzienne pływanie męczy mnie po prostu bardziej, zanim, nie wiem, wrócę do formy.
Mhm.
<laughs> Po prostu jestem tak padnięta jak dziecko, kładę się, zasypiam w 3 sekundy i jest mi się ciężko obudzić. No w każdym bądź razie, słuchajcie, jeszcze oczu nie otworzyłam i myślę, Paweł czeka na odpowiedź. Czy gdyby założył firmę i wsadził te papiery na spotkaniu, pokazał, że on ma już firmę, on będzie zatrudniał Turków, że no wiecie, będzie jakiś plus dla społeczeństwa.
Tak.
Bo pamiętajcie, że jest zawsze takie coś z gwiazdką we wszystkich możliwych umowach, ustawach i tak dalej, drobnym druczkiem, że nie ale. I tak samo tutaj, tak? Jeżeli jest szansa, że będziecie płacić podatki i będziecie zatrudniać ludzi, generować przychód dla tureckiego społeczeństwa, to myślę, że to może być tym właśnie małą gwiazdką zaznaczony taki plusik. Ale nie jestem pewna, więc nie będę siać tutaj informacji niesprawdzonych.
Tak, trzeba to sprawdzić, tak.
Będę w odpowiednie miejsca próbowała się dodzwonić, dowiedzieć, żeby ten punkt jakby uściślić. Okej. Certyfikaty i gwarancje. Co to jest, co się kryje pod tym punktem?
No to właśnie te wszystkie rzeczy, które dostałem, wiesz, bo to dla mnie była nowość, no bo w Polsce jakby tego nie masz, wiesz, nic nie musisz nigdzie wywieszać w centralnym punkcie, wiesz, swojego biznesu, żeby było to po prostu widoczne, tak?
Aha, to jest to. Turcy lubią wieszać, Turcy lubią dyplomy, lubią obwieszać się dyplomami, rameczki i tak dalej muszą być wszędzie.
Tak. Mhm. No jest to o tyle też, wiesz, jest logiczne i jest wiarygodne przede wszystkim, wiesz, że
Ale to jest logiczne. Słuchaj, przychodzisz do jakiegoś miejsca i teraz tak wchodzisz do danego, nie wiem, tam coś i patrzysz, co to za biuro, nie? I w ogóle, ale dobra, to masz pozwolenie na coś takiego.
tak, tak,
Oczywiście pewnie, że ktoś jakby się uparł, to mógłby to skopiować, nie wiem, zrobić jakieś cudawianki, ale no jednak są to numery weryfikowalne.
tak,
I to, o czym ty mówiłeś, czyli to założenie e-obywatela, czyli idę z kartą pobytową na pocztę, oni dają mi kopertę z szyfrem, uaktualniam sobie to, wchodzę albo na aplikację, albo na stronę internetową, wchodzę, uaktywniam to wszystko, robię sobie swoje hasło, bo tam będziesz zmieniał to hasło.
tak. Mhm.
I w tym jednym miejscu, w tym e-obywatelu mamy dostęp do wszystkiego. I stamtąd możemy załatwić sprawy dotyczące i naszej działalności, i naszej nieruchomości, i naszych dokumentów potrzebnych do wystawienia gdziekolwiek tam, znaczy do przedłożenia w jakichkolwiek urzędach.
Mhm.
Jest po prostu dzięki temu e-obywatelowi dużo łatwiej. Opłaty za prowadzenie księgowości w Turcji.
Dla samego księgowego to jest 100 euro.
100 euro za miesiąc.
Tak.
Okej. Płacisz miesięcznie?
Oczywiście do tego dochodzą wszystkie opłaty, wiesz, pod tytułem pracowników zatrudnionych, tak, to są jakby tak.
Tak. Już mówimy tutaj samo prowadzenie księgowości.
Tak, 100 euro miesięcznie.
100 euro miesięcznie i to ma być normalnie miesięcznie, a nie płatne za rok.
Tak, ja się umówiłem, że będę płacił co miesiąc.
Co miesiąc. Okej. A właśnie, druga rzecz to jest ten koszt zatrudnienia pracowników.
Tak.
I czy już wiesz, ile to ci będzie kosztowało?
Nie wiem.
Ja wam powiem, że ja
I dalej mamy niesprawdzoną sytuację z moją, bo ja też mamy firmę w Polsce i teraz nie wiemy, czy ten ZUS jest akceptowalny, czy nie akceptowalny.
dzwoniłam do swojego księgowego i mówił, że nie.
O,
Dzwoniłam w sensie, że Polska z Turcją nie ma umowy dwustronnej o akceptowaniu ubezpieczeń społecznych, więc on twierdzi, że nie.
okej,
Dzwoniłam do twojego i on twierdzi, że tak.
tak.
Więc jutro będę jechała w regionie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, odwiedzę ich i dowiem się u źródła.
I się dowiesz.
Czyli właśnie, czy jeżeli masz już ZUS w Polsce, czy tam gdziekolwiek indziej, chociaż to nie jest, to jest ważne, bo jeżeli już byś miał na przykład w Niemczech albo w innym kraju, który ma tą umowę podpisaną z Turcją o akceptowaniu tych ubezpieczeń, to wtedy jest sprawa jasna.
Tak.
Natomiast ja wiem, że do tej pory Polska takiej umowy nie miała. Ale to sobie właśnie też sprawdzimy.
Jeżeli nie ma tej umowy, no to muszę zapłacić około 3000 lira miesięcznie.
Tak jest. Dla pracowników, jeśli dobrze pamiętam, słuchajcie, ja Wam zawsze mówiłam, że jestem w cyferki słaba, ale dostaję co miesiąc te wszystkie papiery Tutaj pracownicy podpisują. Coś dwa z kawałkiem chyba.
Jakoś pewnie tak.
Około 2000 składka ZUS-owska dla pracownika.
Wiem, że jak policzyłem wszystkie koszty pracowników i mój koszt księgowego, to to będzie w granicach 400 euro miesięcznie.
Okej, a właśnie powiedz mi, pensje pracowników, jak ty to obliczasz te koszty?
Na przykładzie tego jednego pracownika, który będzie na całym etacie, tak? I tu generalnie są różne zasady, bo możesz się dogadywać z pracownikiem, jak to w Turcji, na pensję za sezon.
Mhm. Czyli tak jak w Turcji.
Sezon od początku kwietnia do końca października. I tak ogólnie obiega taka kwota, że to jest 700 euro miesięcznie plus procent, jaki ustalisz od obrotu, który on wykona, czy od klientów, których zagoni, wiesz, z ulicy, którzy kupią jakieś produkty.
Mhm. Czyli procent od jego sprzedaży.
Tak. Albo, tak jak ja próbuję się dogadywać, że ma tą podstawę 700 euro plus procent o sprzedaży, ale jest to na 12 miesięcy roku, czyli na cały rok, bez względu na sezon, kiedy się zaczyna, kiedy się kończy. Bo chcę, żeby on w tym butiku był codziennie, a nie tylko, że ja... Bo wiesz, to jest tak, że w każdym butiku też się ci ludzie zmieniają co roku, no bo teraz dostał gdzie indziej propozycję lepszą w ogóle.
Mhm.
Ja chcę mieć pracownika takiego, który jest na etacie, czyli jest od stycznia do stycznia.
Czy ja dobrze liczę, że 700 euro to jest razy 20, 14 tysięcy lira.
No. Tak.
To jest, tak.
I tak mniej więcej jest wszędzie.
I to jest taka pensja normalna, bo najniższa krajowa to jest około 8,5 tysiąca netto. Więc jak komuś zaproponujecie, prowadząc taką działalność 14, to powinien być zadowolony.
Wiesz, 8,5 tysiąca to też jest tak, że to jest taka najniższa, ale dla osób, które pracują gdzieś tam ileś godzin dziennie, tak?
Tak.
Umówmy się, że mamy butik w mieście, które jest miastem turystycznym i ten butik jest czynny poza sezonem 8 godzin, a w sezonie 12 i więcej, tak? W zależności od ilości ludzi, klientów.
Tak. Właśnie, pamiętajcie, ty jeszcze na ten etap nie wszedłeś, ale jeśli chodzi o prawo pracy, jeżeli chodzi o godziny pracy, to tu musicie sobie wziąć poprawkę. W trakcie sezonu w Alanii pracuje się dużo i długo, dlatego że tak powiem, do ostatniego klienta, tak?
Tak. Wiesz, rano, nie, bo wiadomo, że rano ludzie śpią, idą na śniadanie, potem idą na plażę, więc jak zaczniesz sobie o 10, 12, na 11, nie ma problemu, ale im dłużej, albo i dłużej.
Czyli tak. Tak. Ale do północy, albo nawet dłużej. Ja bardzo często gdzieś tam latem wracając, latem, zaznaczam, latem, bo zimą śpię jak kury.
Mhm. <laughs>
Tak, ale latem gdzieś tam powiedzmy pierwsza czy druga w nocy, jak się wracało do domu, to mega dużo sklepów jest otwartych.
Tak.
No, łącznie z tym, że nie zdziwcie się, jak idąc przez miasto, zobaczycie bardzo dużo mam z dziećmi o tej porze na mieście. Tak, to tak mnie to zadziwiało jako matkę, no ale okej.
Czyli te wszystkie rzeczy, które poruszyliśmy, to są oczywiście takie, wiecie, tylko śmignięte z góry, to wszystko trzeba sobie przeanalizować. Czym większy zakres działalności firmy, tym większe opłaty w Izbie Handlowej, więc dobrze trzeba przemyśleć.
Tak.
Jedna rzecz.
Całość wszystkiego załatwienia, łącznie z opłatą dla księgowego za przygotowanie tych wszystkich dokumentów, bycie ze mną, tego tłumacza, który był ze mną w urzędzie, w notariacie.
Tak.
Za wszystko zapłaciłem 19 700 lira.
19 700 lira.
Tak.
Dokładnie. Przy spółce, tak? Bo pamiętajcie, że inne opłaty niższe są przy jednoosobowej działalności gospodarczej, inne opłaty są przy spółce.
Tak.
I spodziewajcie się tego, że większość księgowych będzie Was kierowała w taką stronę, że wrzućcie do tej umowy spółki wszystko, co się da, dlatego że potem dopisywać cokolwiek do umowy spółki będzie Was kosztowało prawie tyle samo, co założenie od nowa tej działalności.
Tak.
Dlatego wrzucają na maksa. Ja na przykład, jak pamiętacie, wspominałam Wam, że przechodziłam z działalności gospodarczej na spółkę, bo przez lata, słuchajcie, przez 15 lat funkcjonowałam jako jednoosobowa działalność gospodarcza. No i przechodząc w pewnym momencie na tą spółkę, tak patrzę, że ten księgowy do tej umowy wrzucił wszystko. Wszystko, co było tylko możliwe. Mam, wiecie, remonty, wynajmy, transporty, turystykę, no po prostu mogę robić wszystko. Ale nie chce mi się. Ja uparcie...
Ale lepiej jest to mieć.
Tak, no tak jak mówimy, że po prostu przyjdzie jakiś taki Grzesiu, powie, słuchaj Ania, mam pomysł, nie? Zróbmy to razem.
Jeśli mam pomysł.
I wtedy masz...
Mam pomysł, który od 3 dni nie daje mi spać po nocy. Śni mi się. Jak skończymy, to Ani o tym opowiem. A jak zdobędziemy na to fundusze, to nakręcimy o tym film.
Już się boję. <laughs> Już się boję.
<laughs>
No dobra, słuchajcie, czeka mnie ciekawy dzień. Mam nadzieję, że Wam ten dzionek minie miło i przyjemnie. Grzesiowi bardzo dziękuję za kolejną dawkę cennych informacji. Wiem, jestem przekonana, że właśnie tego typu informacje to jest coś,
Są wam potrzebne, bo jestem takim testerem teraz.
co jest Wam potrzebne.
Ilu znasz Polaków, którzy tworzyli własną działalność gospodarczą z lokalem stacjonarnym?
Takich w sensie, co nie mają partnera Turka?
Tak.
Żadnego. You are the first.
Jestem testerem.
Dobrze, testerku, to my jedziemy dalej. Raz jeszcze wszystkiego dobrego na cały tydzień, bo Wy oczywiście oglądacie to w niedzielę, a kiedy my to kręcimy, to już nasza słodka tajemnica.
Tak. <laughs> Nie no, kręcimy w niedzielę o 5 rano, jak widać.
<laughs> Nie, no jasne, bo w niedzielę wstaję wcześniej. <laughs> Dobrze, kochani, do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego.
Pa.